Dobranoc, skurwysynu! Razem go, kurwa! Teraz dopiero masz przejebane.
Jaśnie panie, przepraszam, że zakłócam spokój, ale do domu wdarła się jakaś osoba. Próbowałem ją powstrzymać, ale nie chciała słuchać.
Kto to taki?
Wybaczy pan, ale nawet nie raczyła się przedstawić.
Geralt, nareszcie jesteś!
Jaskier? Co ty tutaj robisz?
Geralt! No jak to co? Odwiedzam starego druha. Przywiozłem ci prezent do nowego domu. Podoba ci się?
Mogłeś sobie darować. Nie każdy ma ochotę patrzeć na ciebie codziennie po przebudzeniu.
Przecież tu jest pokój gościnny, nie dramatyzuj. Według mnie bardzo pasuje do tego wnętrza. No, a teraz ważna sprawa. Jakby co, jestem tu incognito. Nikomu ani słowa. Kiedy ostatnio bawiłem w Beauclair, Anarietta, to znaczy księżna, trochę się uniosła i przepędziła mnie na cztery wiatry. Rozumiesz, nie chciałbym jej drażnić bez potrzeby.
Mądrze. Szczególnie, że sporo ostatnio przeszła.
Słyszałem plotki, ale chętnie poznam wersję z pierwszej ręki. Może trafi się jakiś materiał na balladę. To co? Oprowadzisz mnie i opowiesz mi wszystko?
Jasne. Chodźmy. No ale na szczęście Siana wyjaśniła sobie wszystko z Anariettą. Myślę, że zrezygnowała ze swoich planów. Teraz siedzi w więzieniu i czeka na wyrok. Ale ludzie mówią, że księżna prędzej czy później jej wybaczy.
A to ci historia. Widzę, że bardzo dużo mnie ominęło. No patrz, że też nie przyjechałem tu z tobą. Ale u mnie też sporo się działo.
Co u ciebie słychać, przyjacielu?
Miło, że pytasz. Wszystko w porządku. Dzięki tobie żyję z kobietą, której oddałem całe swoje serce.
Nie przesadzaj. Nie miałem z tym nic wspólnego.
Gdyby nie ty, Priscilla zostałaby zamordowana w okrutny sposób, a ja w tej chwili pewnie zalewałbym swoje smutki w jakiejś zatęchłej spelunce.
Mam nadzieję, że doszła już do siebie.
O, miała doskonałą opiekę medyczną i po ranach prawie nie ma już śladu. Najbardziej się to uwidacznia w łóżku. Priscilla to prawdziwa kocica. Wyobrażasz sobie, że ona na przykład...
Jaskier, nie wyobrażam sobie i nie chcę sobie tego wyobrażać.
No dobra, ale żałuj.
Jak interesy? Dalej prowadzicie karczmę z Zoltanem? Czy postanowił zająć się czymś innym?
Znasz go. Często opowiada mi przy gąsiorku o swoich planach, ale potem nic z tego nie wychodzi. No, więc ciągle współpracujemy. Ostatnio odkryliśmy, że największy importer wina w Novigradzie jest oszustem. Wyobrażasz sobie? Dolewa wodę do wina i robi to tak sprytnie, że w smaku byś nie odróżnił.
W takim razie jak wpadliście na to, że oszukuję?
Pewnego dnia dopadła mnie melancholia i postanowiłem się, wiesz, trochę upić. Rozumiesz? Nawet trochę bardziej niż trochę.
Wypiłem jedną butelkę, nic. Wypiłem drugą, lekki szum zaledwie.
Wiesz, może masz coraz mocniejszą głowę. Trening czyni mistrza.
Ale bez przesady. Dopiero po piątej flaszce zaczęło mi się dwoić przed oczami. Wtedy pomyślałem, że może to jest kwestia dnia. Dlatego nazajutrz powtórzyłem mój eksperyment. Efekt był ten sam. Opowiedziałem o tym Zoltanowi. On też to sprawdził i potwierdził. No to przycisnęliśmy importera i się przyznał. Zagroziłem mu, że rozpowiem o jego bezeceństwach, jeśli nie da mi zniżki. Dał.
Na długo zostajesz?
Jeszcze nie wiem, pewnie chwilę zabawię. Zawsze lubiłem Beauclair. To miejsce jest stworzone dla poetów.
To co będziesz robił w Beauclair?
No, to miasto jest pełne błędnych rycerzy, a każdy z nich potrzebuje ballady, która będzie sławiła jego czyny. Wyobraź sobie, że już zgłosił się do mnie rycerz, który od lat walczy z pogodą. Nienawidzi zwłaszcza wichury z deszczem.
Walczy z pogodą? Niby jak?
Obiecał, że mi pokaże, jak nadejdzie pora. Drugi rycerz postanowił przenieść górę, ponieważ jego chorej matce przesłania widok zachodzącego słońca. I przenosi kamień za kamieniem. Martwi się tylko, czy jego matka dożyje końca roboty.
Z tego co słyszę, chyba rzeczywiście materiału na ballady ci tu nie zabraknie. Bywaj, Jaskier.
Do zobaczenia, Wiedźminie.
Ha! Wczoraj wrogowie, dziś wspólnicy.